Witam serdecznie wszystkie lwy na moim kanale i zapraszam do czytania na przyszły tydzień, czyli od piętnastego czerwca do dwudziestego pierwszego czerwca. Karty potasowane. Zaczniemy od kart Tarota, potem y, skorzystamy z, z kart wyroczni Króla Salomona i zobaczymy, jaka będzie porada dla lwów. Lwy w tym tygodniu. Już mi dwie karty wypadły, no słuchajcie. No zobaczymy. Drogie lwy, co tam u Was w tym tygodniu? Zawiesicie się, musicie się wycofać. Ciekawe przed czym. Tak, będziecie mieli yy, ochotę na to, żeby się wycofać. Tak, i pokierować swoją mądrością, bo na dole czytania mamy kapłana, yy, poszukać jakiegoś autorytetu, być może nawet tutaj yy, w cesarzu również, yy, ale karta kapłana yy, też mówi o tym, żeby wykorzystać yy, swoją mądrość w poszukiwaniu yy, celu i w odnalezieniu swojej ścieżki życiowej. Ale to też karta, która mówi o wierze, o zasadach i o tradycjach, podobnie jak karta cesarza. Kochani, wy w tym tygodniu będziecie potrzebowali mieć tak troszkę czasu dla siebie. Tym bardziej, że tutaj też jest dwójeczka mieczy, która mówi między innymi o tym, że w dwójce mieczy znajdują się osoby, które mają ochotę na wycofanie się chwilowe w celu poszukania odpowiedzi na dręczące je pytania, czy też na, na, na te splątane myśli, tak? Tak jak, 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 jest, jak na to wskazuje karta dwójki mieczy w tej talii. I to wycofanie może być spowodowane tym, żeby umiejętnie przyjrzeć się, jaką drogę obrać, jaką decyzję podjąć, jaka decyzja w tym roku, w tym tygodniu, przepraszam, będzie wpływała na mnie i na moje życie stabilizująco, która da mi poczucie pewnej kontroli i trzymania się moich zasad i moich, moich ścieżek. To też o tym mówi karta kapłana, między innymi, że to jest też trzymanie się utartych ścieżek. Ale czasem karta kapłana może też mówić o wychodzeniu poza swoje utarte, utarte schematy, utarte ścieżki. Tutaj Wyniknie to wszystko jakby z, z tego obowiązku, z poczucia obowiązku, że musicie się wycofać, musicie się na chwilę zatrzymać, coś przemyśleć, coś poukładać i sprawdzić, co jest dla Was najbardziej korzystne, jaka decyzja będzie najbardziej korzystna lub też jaka decyzja będzie najmniej szkodliwa dla Was. Tu jest dużo działania, dużo wprowadzania takiej kreatywności w życie. Jeżeli już coś pchniecie w tym tygodniu do przodu, to to po prostu będzie szło, po prostu będzie szło. Ale Wy jednakowoż, pomimo tego, że jest, są tutaj dwie czwórki, tak, bo jest czwórka buław i czwórka jako cesarz, czyli chęć tego, tego zbudowania sobie takiej enklawy i takiego poczucia stabilizacji, to pomimo wszystko będziecie też mieli ochotę na to, żeby pewne rzeczy już świętować, tak? I już się cieszyć jakimiś sukcesami, bo już coś pewnie tam u Was w temacie zagrało. Karta, karta wisielca może też mówić i wskazywać na, Wam na poświęcenie się jakimś planom czy realizacji, realizacją jakiegoś celu w tym tygodniu. I tutaj, tutaj właśnie należałoby jeszcze raz jakby skorygować swoje, swoje fakty, skorygować dane, którymi operujecie i, i podjąć odpowiednie, odpowiednie kroki. To by było tyle, jeśli chodzi o karty Tarota. Sprawdźmy, jaka jest rada z kart wyroczni Króla Salomona na ten tydzień dla Was. I to jest karta numer czternaście i jak mówię przy wszystkich i wszystkim, nie znam tych kart tak, jakbym chciała, więc muszę zajrzeć do książeczki. A książeczka mówi mi tak. Karta numer czternaście to inicjatywa, aktywność, transformacja, rewolucja, zmiana kierunku. Właśnie może poprzez y, inne spojrzenie do góry nogami dotkniecie y, sedna, ale jakby z drugiej strony. Jakby z innej perspektywy spojrzycie na, na problem. Kochani, w poradzie dokonaj zmiany. Obecna sytuacja tego wymaga. Skonsultuj się z osobą godną zaufania i z jej pozytywnym i konstruktywnym wsparciem i stwórz nową rzeczywistość. Zmiana nie będzie łatwa, ale wyjdzie na dobre. Tutaj też y, karty y, mogą Wam mówić, że y, zmian nie, nie, nie dokonacie jakby sami, musicie się po prostu zwrócić do kogoś o pomoc, tak? O radę, o wsparcie. Myślę tutaj też, że należy, możecie pozbywać się rzeczy, które są y, nieodpowiednie i nieużyteczne y, do tego, abyście mogli stworzyć sobie taką nową y, waszą rzeczywistość, na to, żeby spojrzeć właśnie z innej y, perspektywy.
Myślę, że tutaj pewne zmiany zajdą. Być może nawet tak jak wcześniej wspominałam, karta mówi o zmianie kierunku, więc może zmienicie kierunek swoich działań i zmienicie swoje dotychczasowe decyzje, żeby móc działać z pełnym przekonaniem, że robię coś, co jest naprawdę ważne lub coś, co przyniesie mi naprawdę coś dobrego do mojego życia. Dobrze, kochani, to by było tyle z mojej strony dla lwów. Dziękuję Wam serdecznie za lajki, subskrypcje, komentarze, maile i łapki w górę i wsparcie wszelkiego rodzaju. Kochani, od tego tygodnia, od środy wrzucam też filmiki z kartami dziennymi, więc jeśli miało, może Wam to w czymś pomóc, to oczywiście zapraszam. I yy, od poniedziałku one będą pokazy- ukazywały się już regularnie, czyli codziennie. Jedna karta na dzień nadchodzący, yy, ale weekendy, yy, w weekendy jestem po prostu zwolniona, yy, dlatego że chciałabym je spędzić yy, w gronie najbliższych, sama ze sobą, wśród przyjaciół i wśród swoich obowiązków, yy, a i też na relaksie, bo chciałabym troszkę od kart w tym czasie odpocząć i nabrać nowej, ożywczej energii do następnych, do następnego, na następny tydzień. Dziękuję Wam, kochani, bardzo serdecznie za wszystko i zapraszam do następnych filmików. Do zobaczenia.